Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
No jakiegoś psiaka na spacerek.
Ostatnio się nie udało. Była <laughs> otwarta klatka. Chrupek dwadzieścia osiem, tak.
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo. Ostatnio miałem z nim wyjść, ale poszedłem do boksa i boks był pusty. Okazało się, że ktoś inny go wziął. Z tobą idę! Siema! Ile masz? Dwa lata, byku. Ty, malutki jesteś, fajny. Nie, do kałuży nie, mordeczko. Do wszystkiego, co się poruszy, to on musi pobiec, to powąchać i zobaczyć. I Chrupek, ile ty masz lat? Dwa lata i cztery miesiące. No dwa i pół roku. Przecież to jest młodzieniaszek. No i chodź tu, świrze, gdzie ty tam wlazłeś? Chodź, chodź, wyjdź mi z... <laughs> Nie no. Ej, ta smycz przypomina mi scenę ze Squid Game. Kukule, kungule, kukule, kungule. Ej, Chrupek jest naprawdę super. Jest energiczny, jest też kochany. On co jakiś czas się zatrzymuje, podchodzi do mnie i chce się pogłaskać, nie? Ej, patrzcie, jak Chrupek reaguje na takie jakieś mini dźwięki. Patrzcie! Dobra, Chrupek, za ile złotych przeniesiesz to drzewo? Za dychę? Deal? Ej, chyba wszystkie psy umieją pływać, co? Tak mi się wydaje, bo w sumie nigdy nie widziałem psa, który nie umie pływać. Dobra, troszkę podbiegniemy, co? Kurde, z górki jest ciężko. Tak minęło parę minut, poznałem już Chrupka. No i jeżeli on byłby człowiekiem, to on by tak skakał na bungee, by powiedział, żeby skoczył bez liny, skoczyłby ze spadochronem, bez spadochronu. Taki totalny świrus, tak ja go widzę. No ale jest też kochany. Chodź, Chrupek, chodź. Patrzcie, jak kochany przyszedł. Jak pancia ma dętkę, no to Chrupek poczeka. Jesteś byk. Co, idziemy już do schroniska, Chrupek? Chrupek! Chodź, chodź, Chrupek. No, skakuj. Nie uciekaj mi, muszę cię odpiąć. I przez łepek. Napij się tutaj, patrz, masz karmę i wodę, napij się, no. No i co, mam nadzieję, że już nie do zobaczenia i pójdziesz do jakiegoś domku. Pa, Chrupek.